Oto ozdoby halloweenowe. Człowiek dynia i człowiek kościotrup. Z takimi ruchomymi główkami. Więc mam nadzieję, że Wam się podobają. Więc Halloween i potem Wszystkich Świętych i Dzień Zmarłych w jednym, można powiedzieć. Bo dynia, przebranie za dynię to zabawa, a kościotrup to wspomnienie o świętych i zmarłych. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba figurki. Dorwałem je w Dealzie, więc będą idealne na Halloween, czas Wszystkich Świętych i Dzień Wszystkich Zmarłych. Więc dziękuję za oglądanie filmiku.